Dzień dobry, Artur Kuligowski, a to jest GLOBinfo i Twój świat w migawce. Lecimy z newsami. Wojna na Ukrainie. Za nami sześćset piąty dzień wojny. We wtorek prezydent Ukrainy Wołodymyr Załenski potwierdził, że wojska ukraińskie użyły rakiet balistycznych A T C M S o zasięgu stu sześćdziesięciu kilometrów, które zostały im dostarczone potajemnie ze Stanów Zjednoczonych. Pociski te zostały wykorzystane do uderzenia na bazy lotnicze pod okupowanym Ługańskiem i Berdiańskiem. Celem ataków były śmigłowce oraz pozostały sprzęt umieszczony na lotniskach. Instytut Studiów nad Wojną ocenia, że wykorzystanie tej broni zmusi rosyjskie władze do rozproszenia zasobów lotnictwa z dala od linii frontu, co opóźni ich czas wsparcia dla wojsk lądowych. Wcześniej w połowie września ukraińskie wojsko wyzwoliło wieś Andrijiwka pod Bachmutem. Jest to istotny strategicznie punkt na tym odcinku frontu. Toczący się konflikt zbrojny zrujnował ukraińską gospodarkę. Przerwane łańcuchy dostaw, niszczenie krytycznej infrastruktury, spadek produkcji rolnej to tylko nieliczne z problemów, z którymi mierzy się nasz wschodni sąsiad. Ukraińskie media podkreślają, że kluczowym wyzwaniem przy odbudowaniu gospodarki kraju będzie brak pracowników. Zmiany związane z wojną doprowadziły do znaczących dysproporcji na rynku pracy. Ministerstwo Gospodarki Ukrainy szacuje, że w ciągu dekady niezbędne będzie przyciągnięcie na rynek pracy czterech i pół miliona pracowników. Stany Zjednoczone wykazują się ogromną pomocą dla Ukrainy w trakcie trwania wojny. Prezydent Joe Biden będzie wnioskował o przyjęcie nowego paktu finansowego. Fundusze te miałyby zasilić budżet Ukrainy, Izraela oraz Tajwanu, a także zostać wykorzystane na wzmocnienie bezpieczeństwa wzdłuż granicy z Meksykiem będącym pod presją migracyjną. Łączna wartość amerykańskiego pakietu finansowego ma wynieść około stu miliardów dolarów, z czego sześćdziesiąt trafiłoby do Ukrainy. Wniosek wpłynął do Kongresu w dniu wczorajszym. Dodatkowo unijne kraje ostatecznie zatwierdziły przedłużenie tymczasowej ochrony uchodźców z Ukrainy. Przepisy gwarantują im takie same prawa, które mają obywatele Unii Europejskiej do pracy, edukacji, opieki społecznej, służby zdrowia i zakwaterowania. Banki szykują się do zwolnień. Jeżeli pracujesz w instytucji finansowej, to ten materiał jest dla Ciebie. B N P Paribas Bank Polska planuje ostre cięcie etatów. Bank przewiduje przeprowadzenie procesu zwolnień grupowych w latach dwa tysiące dwudziestym czwartym do dwa tysiące dwudziestego szóstego i objęcie nim nie więcej niż dziewięciuset pracowników zatrudnionych w centrali sieci sprzedaży. Od razu nasunęło się pytanie, czy inne banki przewidują podobne ruchy. Według portalu R P zarówno Bank Millennium, P K O, I N G Bank Śląski, mBank nie przewiduje wdrażania programu zwolnień. Tworzenie rządu. Kancelaria prezydenta poinformowała, że w dniach dwudziestego czwartego do dwudziestego piątego października odbędą się konsultacje z przedstawicielami poszczególnych komitetów wyborczych, które będą miały swoje reprezentacje w dziesiątej kadencji Sejmu. Spotkania odbędą się osobno z każdym z komitetów wyborczych w kolejności zgodnej z wynikami osiągniętymi przez te komitety w wyborach.